Ja tego nie rozumiem. Czy możesz mi to wyjaśniać? A ten ojciec mówi tak: synu, wyobraź sobie, że w nas, w naszym ciele mieszkają dwa wilki. Jeden jest dobry, a drugi jest zły. I tyle. A ten syn się pyta: a tata, a u ciebie który jest mocniejszy? Który wygrywa, kiedy oni będąc może głodni, który wygrywa? A tata mówi: no ten, który najlepiej karmi.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii uczniowie Jezusa proszą Go o to, żeby wyjaśnił im przypowieść o chwaście. On odpowiedział: tym, który sieje dobre nasienie, jest Syn Człowieczy. Rolą jest świat. Dobre nasienie są synowie królestwa, chwastem zaś synowie złego. Nieprzyjacielem, który posiał chwast, jest diabeł. Żniwem jest koniec świata, a żeńcami są aniołowie. Bardzo piękne wyjaśnienie daje Jezus, kiedy mówi o tak naprawdę o historii zbawienia, o dziele zbawienia względem ciebie i mnie. On, który stworzył ciebie, postawił w konkretnym miejscu w historii, na świecie i który się o nas naprawdę troszczy. Bóg nie jest tak, jak mówili filozofowie, że jest jak zegarmistrz, który gdzieś tam zakręcił zegarek i go zostawia. Nie. Bóg jest ten, który z miłości do ciebie i do mnie podtrzymuje swoje istnienie w życiu. Daj nam na co dzień tchnienie, daj nam swojego ducha, ducha Jezusa Chrystusa. Nie wiem, czy masz taką świadomość, że to, że dzisiaj żyjesz, to jest Jego łaska, to jest Jego miłość do Ciebie. Mi osobiście bardzo pomaga, kiedy budzę się rano, zacząć swój dzień od dziękczynienia. Dziękuję Bogu za odpoczynek tej nocy i za to, że żyję, że mam kolejny dzień, bo mógłbym się nie obudzić. A to, że żyję, to jest Jego miłość do mnie, że da mi kolejny dzień. Podtrzymuje moje życie w istnieniu. Ale mówi dalej, że w tym istnieniu jest również zły, jest demon, który pragnie zniszczyć to dzieło Boga w nas, które pragnie zniszczyć tą miłość Boga do każdego z nas. Nazywane nieprzyjaciel, który w naszym życiu sieje chwast, sieje nienawiść między żoną a mężem, między dziećmi, między członkami twojej rodziny. To wszystko, co jest złe, nie pochodzi od Boga. Bóg nie ma zgody na złe w twoim życiu. To demon jest ten, który sprawia, że my nie kochamy drugiego człowieka, że dostrzegamy same wady, złe rzeczy. Jeżeli czytamy Księgę Rodzaju, tam wszędzie jest podane, że i widział Bóg, że było dobre. I tak było, naprawdę, wszystko było dobre. Bóg stwarza tylko dobrze. Tylko i wyłącznie. Bo taka jest Jego natura. Dopiero kiedy pojawi się grzech pierworodny, kiedy człowiek przestał ufać Bogu, zaczął dostrzegać dopiero, że jest zło, że jest nagość, że jest kruchość, że jest choroba, że jest cierpienie, że mogę zabić swojego brata, bo mi niewygodne.
I Bóg nie chce, żeby tak było. Oczywiście stworzył nas i zostawia w pewnej wolności. I chce, żebyśmy w tym wszystkim dobrze wybrali. W tej walce ze złym, żebyśmy mogli karmić to, co jest w nas dobre, pielęgnować to, co w nas jest darem od Boga, żebyśmy się o to zatroszczyli. Taka jest nasza jakby odpowiedzialność względem tego daru, jaki otrzymaliśmy. Życie. Ktoś ostatnio mi odpowiadał bardzo takie piękne porównanie, które bardzo pasuje do treści tej Ewangelii, co bardzo mi pomaga w tych dniach, bo cały czas pracuje we mnie. To było tak. Przychodzi do Indianina syn i się pyta: tata, jak to jest, że na świecie jest dobre i zło i że to jest razem? Jak to jest? Jak to pogodzić? Ja tego nie rozumiem. Czy możesz mi to wyjaśniać? A ten ojciec mówi tak: synu, wyobraź sobie, że w nas, w naszym ciele mieszkają dwa wilki. Jeden jest dobry, a drugi jest zły. I tyle. A ten syn się pyta: a tata, a u ciebie który jest mocniejszy? Który wygrywa, kiedy oni będąc może głodni, który wygrywa? A tata mówi: no ten, który najlepiej karmi. I tak powiedziałem, to porównanie, czy ta opowieść bardzo mi pomaga. Bo to, kogo karmię, to jest moja odpowiedzialność. Bóg nie ingeruje, bo daje mi wolną wolę. I dzisiaj w tej wolności zaprasza mnie do tego, żebym karmił tego dobrego wilka we mnie, żeby on mógł wygrywać tą walkę, która się toczy codziennie w moim życiu ze złem. A czym mogę karmić? Co jest tym pokarmem?
To jest Pan Jezus, który jest potężnym mocarzem, który przychodzi mnie umacniać swoją miłością, swoim słowem. Kiedy się modlę do Niego, kiedy przebywam z Nim, wtedy jestem mocniejszy. Wtedy, kiedy Bóg jest obecny w moim życiu, przez to, że ja zapraszam Go do siebie, przez to, że ja tworzę Jemu przestrzeń we mnie, przez to, że ja czuję się Jego dzieckiem umiłowanym, wtedy demon nie ma żadnej władzy nade mną. Nie ma szans, żeby mnie zniszczyć, żeby mnie pokonać. Bo Bóg jest mocniejszy. Ten akurat, który mnie stworzył i prowadzi moje życie. I do tego zaprasza mnie dzisiaj, żebym zaprosił Go do siebie, żebym pozwolił Mu działać we mnie, żebym pozwolił się przez Niego prowadzić. Prowadzić tą drogą, która ma mnie przekierować do życia wiecznego, do zbawienia, do pełnego szczęścia. Miłego dnia.